Dobra, cześć widzowie, dzisiaj patrzymy y, jak trzydzieści minut, ile zrobimy winów na Blitz Royale.
Siema. Siema widzowie.
Widzimy się w grze. Niestety przegraliśmy pierwszą grę. Zobaczymy, jak pójdzie w drugą. Dobra, pierwszy win- winek.
A mogę jednego...
Auto. Na naszym koncie. Lecimy dalej. Dobra. Dobra, jest kolejny winek. Drugi, jedna porażka, gramy czwartą rundę. Dobra, przegrana runda.
No, sorry.
Lecimy dalej.
Niestety.
No. A nie, to nie ostatni.
Nie, to nie jest. Już go odkryłem.
Dawaj.
Zrobiłem mu I C U.
Piąta runda, win. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mów. Co masz?
Jo, widzowie, może się jutro też zobaczymy.
No, jutro wrzucamy film może.
Dobra.
To jest podsumowanie, będziecie mieć to.
No, jutro może będzie live.